Siemaneczko, z tej strony Just Smile, witam was na kolejnym odcinku z CaseDropa. Na początku wam oczywiście przypomnę, pierwsza linijka opisu, wchodzicie sobie z reflinka, złoty dwadzieścia pięć na start do trzydziestu procent przy doładowaniu, skrzyneczkę za złoty dwadzieścia pięć sobie z bomby oczywiście otworzymy. Silverek jeden, fajnie jakby dało znowu jakiegoś Fobosika albo C Z-kę. Na taka też bym nie narzekał, byleby był profit. Zobaczmy co tutaj. Bardzo słabo. Bardzo słabo, bardzo, bardzo, bardzo słabo. Nie sądziłem, że cztery R M R-ki mogą mi Silverka polecieć, no ale czasem też tak bywa. Mordeczki, e, walentynkowy evencik Kiss or Slam tak naprawdę. E, niedawno się zaczął, trzydzieści dwa dni jeszcze, bardzo fajne nagrody, zachęcam każdego do tego, żeby wbijać. E, ostatnio testowaliśmy sobie te nowe skrzyneczki C M U, które są tutaj powstały, mega fajne skrzynki. E, dzisiaj chciałbym się skupić na skrzyneczce eventowej, typowej eventowej za pięćdziesiąt złotych. Wydaje mi się, że to jest taka kwota, można wpłacić sobie pyk pięćdziesiąt złotych, próbować coś z tego wyciągnąć. Także ją sobie pootwieramy, będziemy otwierali po dwie. Stówka za takie otwarcie, no. Mam nadzieję, że uda się coś fajnego nam albo trafić, albo zrobić, no bo trzy kostki w skrzynce też są. Na pierwszy strzał leci nam Jaguar Uspik, piętnaście złotych straty, nie ma to tamto. Pierwsze koty za płoty, zobaczmy co tutaj nam jeszcze znowu wleci. Chatic Fire, jeśli będzie dobry stan, może być fajny profit. I mamy to, mamy to. Minimal Wear tutaj sto siedemdziesiąt siedem złotych, więc jak najbardziej na plusie. Kortikerka i Jaguarek, nic dodać, nic ująć. sto czternaście złotych. No szkoda, że ta Kortikerka w słabym stanie niestety poleciała, ale jest na plusie, jest na plusie, tego się trzymamy. Tutaj Manowar, jeśli to jest Minimal Wear albo Factory New, to będzie profit. Ok, jest Minimal Wear, więc tylko delikatnie na plus wyszliśmy z tym Cortexem, ale ważne, że daje w tą stronę, a nie w drugą, prawda? Właśnie tak jak teraz na przykład, bo tu obstawiam, że to jest trzydzieści trzydzieści pięć złotych maksimum. dwadzieścia dwa, Well Worn jeszcze P dwieście pięćdziesiąt, więc no tutaj niezbyt fajnie, troszeczkę się pogniewaliśmy. Mam nadzieję, że teraz będziesz dawała lepiej, skrzyneczko kochana. No, Famasik Field Tested to nie jest to, co chciałbym dostawać. Pokaż mi kostkę, pokaż mi ultrawiolecika jakiegoś. E, w sensie nie tutaj, tylko tutaj, ale nie ma co narzekać, siedemdziesiąt złotych, no mogło być lepiej. Wiadomo, że upgrader jeszcze nadrobi troszeczkę sytuacji tutaj. No, P dwa tysiące, no siedemnaście złotych. Ten Cortex, no na, na tego Cortexa jest dużo procent akurat. Tak sobie sprawdzałem te procenty. Myślałem, że u Ursusa chociaż da, no. Kurczę, jeszcze trochę tego otwarcia mamy, no mamy osiemset złotych, więc osiem, szesnaście, siedemnaście skrzynek w sumie. No fajnie jakby jakaś koska jakakolwiek poleciała, no mogłaby to być nawet ta Nawaja. Nie obraziłbym się. No, jak na razie, no, jak sami widzicie, bardzo często tego U spadaje.
Praktycznie co otwarcie to albo jed-, przynajmniej jeden U S P leci. No, chyba tam jeden taki strzał był, co bez U S P nam się udało coś wyciągnąć. A tak to bardzo często ten uspik siada. Mm. Mamy uspale innego i petkę. To może być na zero i tak. Właśnie, albo strata nawet. No ta petka trzynaście złotych niestety no nie zwraca nam openingu. Ale ja się nie poddaję. pięć stówek niecałe nam jeszcze zostało, więc nawalamy, nawalamy. Liczymy na to, że koska jakaś siądzie, a jak nie, to na upgraderze się pocieszymy. No tutaj ten Jaguarek, no i ta petka to jest też strata, to jest osiemdziesiąt pięć złotych tylko, no osiemdziesiąt osiem, no. Słabo, słabo, słabo. Miałem nadzieję, że uda nam się jakąś kostkę trafić, no bo no fajnie by było, no. Skrzyneczka za pięćdziesiąt złotych, no i tak nie oddaję źle, no bo zakładamy, że otwieracie po prostu jedną, tak, no i albo dostaniecie Cortexa na przykład, czy tam petkę i jest wtedy no, przeciętnie, no albo dostajecie na przykład takiego Traitorka, dostajecie Chantico Fire, tak jak mi poleciał za sto siedemdziesiąt siedem złotych, to jest dobry strzał, no albo dostajecie dwa uspy Cortexy i to już jest słaby strzał. Jednego sobie sprzedam, otworzę sobie jeszcze dwie. Proszę, CaseDrop, kosa. Mm, tak blisko. Kurde, zbejtowało mnie. Ja mam wrażenie, że chciałoby dać tą kosę, ale nie bardzo może. Dobra, przejdziemy sobie teraz wydać serduszka. Jakieś zdrapki. Fajne P dwa tysiące nam poleciało. Akurat z traczku. Galilek jak najbardziej na profit. E, I może, może przepalimy sobie wszystko, całą resztę. sześć tysięcy osiemset osiemdziesiąt. Tak, przepalamy. Proszę, proszę, żeby to był skinek, tylko nie cashback. Jest, mamy to. Nie, cashback. Zostałem zbejtowany, bo ta animacja ogółem z reguły daje skina, więc, e, no nie skomentuję tego. Dobra, razy dziesięć. Te skiny, które nam poleciały ze zdrapeczek. Albo może razy pięć. Dawaj smiley, co tam będziesz robił razy dziesięć? No trzeba było razy dziesięć robić jednak. E, i tak by nie siadło, bo dałbym lewy dół. Dobra, to już może troszkę bezpiecznie porobimy sobie na jakieś kostki po prostu po dwa uspy. Czy bezpiecznie, no, <laughs> co rozumiem przez bezpiecznie, tak? Bezpiecznie to by było razy dwa na przykład robić, no. E, tylko że wiecie, że ja lubię po prostu ryzykować. Prawo dół, prawo góra. Mm. Czyli co, lewo dół? Zaryzykujemy lewo dół, zaryzykujemy lewo dół. Przypominam wam, moi drodzy, pierwsza linijka opisu, wchodzicie sobie z reflinka. Złoty dwadzieścia pięć na start i do trzydziestu procent przy doładowaniu. Zostałem zbejtowany właśnie przez upgrader teraz, bo już myślałem, że wyczytałem jego ruchy, ale jednak nie wyczytałem. No dobra, jeszcze trochę tych korteksów mamy, więc mogę sobie poryzykować po prostu, bo później już zrobimy takie upgrade z główką. Proszę siądź, siądź, siądź. Przysięgam wam, nie, że Ten upgrader po prostu mnie tak troluje. Nigdy nie byłem tak trollowany przez upgrader. No i teraz daję lewo dół, no. Dobra, wrzucam teraz trzy korteksy, daję lewo górę i proszę takiego gut knife'a w StatTraczku mi tutaj oddać. Albo i nie oddać. Czyli jednak się nie lubimy. Dobra, wracamy sobie na razy dwa. Bo jednak bezpieczne upgrade'y są lepsze. Albo i nie są, bo widzicie, siada idealnie na górę, jak ja daję dół. Eee, no i teraz co? Myślisz, że dam znowu dół? Ja dam górę. A, dobra, okej. Czyli upgrader będzie dawał po prostu po przeciwnej stronie tam, gdzie ja, tak? No to zostawię górę. No już się teraz się nie dałem zbejtować. Okej, mamy, mamy S G integralka, bardzo fajnie. No to ja teraz lecę sobie na dół. Bank i to nam też siada. Dobra, powoli odrabiamy sianko. Jesteśmy na dobrej drodze, żeby zrobić fajny profit jeszcze. Albo przynajmniej wyjść na zero. Mieliśmy tysiąc pięćset bodajże złote, jak dobrze pamiętam. Dobra, siedzi ta nawaja. Ile tu teraz mamy? E, zróbmy to chociaż na zero. Zrób, zróbmy takiego bajonecika i jestem szczęśliwy. Proszę, CASEDROP. Przysięgam wam, że nienawidzę tego upgradera. Dobra, dał na górę. To jest all-in w tym momencie. Dobra, siedzi. Siedzi, jesteśmy troszeczkę uratowani, przynajmniej nie najgorzej. Ja sobie to sprzedam od razu. I bonusowo zakręcę wam magiczną skrzynką. Tanio skóry nie sprzedam, otworzymy ich pięć. I liczymy na gruby profit, więc proszę, proszę, nie zawiedź mnie. Daj co najmniej dwie koski, jesteśmy szczęśliwi. Mamy to, moi drodzy, mamy to, mamy dwie kosy, jest elegancki profit. Elegancko tysiąc dziewięćset złotych, więc no, udało się troszeczkę nadrobić. Ja się z wami, mordeczki, żegnam, widzimy się w następnym odcinku. Do następnego, siemanko!